Witajcie, fani brutalnych emocji i bezkompromisowych starć. Przed wami podsumowanie Gali Gromda, która odbyła się 30 maja 2025 roku w Pionkach. To wydarzenie dostarczyło niezapomnianych wrażeń, pełnych krwi, potu i łez. Walka wieczoru, Domalik kontra Vasyl Halich Balboa. Bartłomiej Balboa nie pozostawił złudzeń. Szybko posłał Wasyla na deski, który wyglądał na całkowicie zagubionego, mimo że rozpoczął pojedynek z impetem. Dużo klinczował i szukał okazji do przełamania defensywy. Domalik był wyraźnie szybszy i celniejszy. W końcu przyszło to, co wisiało w powietrzu. Krótki, precyzyjny cios i Ukrainiec ląduje na deskach.
Fatalnie.
Co czujesz? Co można czuć po zwycięstwie jeszcze w takim stylu? Czuję się świetnie.
Mieliśmy również dwa zestawienia pod nazwą Ekipa Black Power versus Ekipa Polska. Kolejno zmierzyli się Góral, Górski versus Heavy Heart. Już podczas ważenia grzmiało, walka tylko podsyciła emocje. Doszło tutaj w walce do małej kontrowersji. Przeciwnik Polaka zostaje zdyskwalifikowany za dwa nieprzepisowe sierpowe. Na tej gali pojawiła się również nowość, format ekipa kontra ekipa z Polski oraz Niemiec. Były cztery walki i wszystkie wygrali Polacy. Warto odnotować zwycięstwo w starciu Piasek przeciwko Teddy. Eksplozywność, szybkie ciosy sierpowe to dało zwycięstwo Polakowi w drugiej rundzie.
4-0, Polska wygrywa, tak zakończymy ten mecz. Dałem Niemcowi flagę dlatego, żeby wiedział, jak bardzo Polak skopał mu dupę.
Gromda 21 to kolejny dowód na to, że walki na gołe pięści dostarczają niezapomnianych emocji i prawdziwego ducha rywalizacji. Z niecierpliwością czekamy na kolejne edycje tego brutalnego, ale jakże pasjonującego widowiska.